Jeżeli Twoja maszyna nie szyje równo, przeskakuje, przerywa ścieg, nie zawsze jest to wina igły czy materiału, po prostu ją wyczyść.
Jeżeli szyjesz latami i nie czyścisz swojej maszyny, to najprawdopodobniej pod płytką zebrało się mnóstwo pyłu i kurzu. Podnieś stopkę i ją zdejmij. Następnie odkręć te dwie śrubeczki, by unieść do góry płytkę. Teraz wyciągnij płytkę i zobacz, ile kurzu i brudu jest zgromadzone tutaj pod płytką. Wyciągnij bębenek oraz tą część, która jest wkładana, koszyczek. Zobacz, teraz wyczyść to sprężonym powietrzem, pędzelkiem lub wyciągnij dobrze odkurzaczem. Zwróć uwagę, czy tutaj pomiędzy ząbkami nie nagromadził się brud, który, zobacz, się sfilcował i utrudnia Ci szycie. Powyciągaj brud dokładnie ze wszystkich szczelin.
I gotowe! Rób to regularnie, aby Twoja maszyna służyła Ci na lata.